Halo?
Halo, halo, dzień dobry. Czy ja dodzwoniłem się do hodowli papilonków?
Tak, zgadza się.
Tak. Nie mylicie się. Zrobiłem Julce urodzinową niespodziankę i pojechaliśmy do hodowli papilonów po drugiego psa. Dzień dobry, ja dzwonię z zainteres- bo jestem zainteresowany kupnem suczki. Czy macie jeszcze Państwo dostępne suczki?
Tak, dwie suczki jeszcze nam zostały, dwie dziewczyny mamy.
Jakie to są charaktery plus minus? Bo ja mam tutaj półtoraroczną suczkę też papilonka i zastanawiam się, jakie, jak to też wyjdzie, jeżeli mam obecnie półtorarocznego papilonka, no i te dwa pieski powiedzmy będą się wychowywać troszeczkę razem.
Jak wprowadzamy każdego nowego psa, to jak przyjecha- przyjeżdża szczenie, to one się automatycznie jakoś... y, One wiedzą, że to jest szczenie i trzeba się nim opiekować, więc generalnie psy jakby instynktownie wyczuwają, że to szczeniaczek jest i trzeba na niego uważać.
A kiedy można do Państwa pojechać, podjechać w tygodniu, żeby zobaczyć papilonki?
W tygodniu to jesteśmy codziennie w domu po południu, także zapraszam każdego dnia po południu mamy czas.
Trudno mi to było utrzymać w tajemnicy, ale Julka totalnie o tym nie wiedziała. Nie udało mi się, znaczy nie sprzedałem się w żadnym zakresie. Mówiłem o tym tylko Leksiowi właściwie i Monia też wiedziała, ale Monia też na szczęście nie wyprzedała. I Julka w ogóle na ten dzień, kiedy mieliśmy tą, kiedy ja zaplanowałem tą wyprawę, już się dogadałem, miała zaplanowane jakieś swoje rzeczy. Gdzieś miała, już nie pamiętam gdzie miała jechać, na jakieś paznokcie czy coś, na jakieś takie rzeczy porobić. I ja nie wiedziałem, jak jej przekazać, jak ją przekonać, żeby nie jechała tam i jechała jednak ze mną do tego grodziska. Niestety musiałem jej jakoś powiedzieć, że nie będzie się mogła tam zjawić.
Chcesz klejk?
Nie.
A zupkę?
A niestety mam dla ciebie złą wiadomość. Bo <laughs> nie możesz jechać na paznokcie.
Czemu?
Bo na osiemnastą jestem umówiony gdzieś i potrzebuję samochodu.
No to pojedź z Uberem.
Nie, nie mogę, bo to jest w Grodzisku Mazowieckim.
Czemu jedziesz do Grodzi... A czemu to nagrywasz? O co chodzi?
Bo jadę do hodowli papilonów.
Co?
No?
Idziemy po papilona?
Nie po papilona, ale jedziemy pooglądać papilony.
Czemu tak?
No bo niedługo są twoje urodziny i chciałeś drugiego papilona.
Naprawdę idziemy po papilona?
Nie po papilona, tylko jedziemy pooglądać papilona. Jezu, ale już nie przesadzaj.
Ja nie wiem co.
Co? Czy jesteś gotowa do nowego papilona, czy nie?
Nie wiem teraz.
<laughs> Dobra, do dzisiaj jedziemy z grubsza. Sytuacja jest taka, że umówiłem się w, na osiemnastą w Grodzisku w hodowli papilonów. Pojedziemy, zobaczymy pieski, Są dwie suczki i dwóch samców.
Ale to sunie musimy.
Ale one są takie małe jeszcze, są takie wielkości gdzieś. Mają cztery tygodnie i można, będzie można je zobaczyć, bo one będą o tej godzinie gdzieś w miarę aktywne, bo normalnie jak jest gorąco, to nie działają, bo rozmawiałem z panią. Ale będzie można rodziców zobaczyć na przykład i też zobaczyć też mniej więcej jakie są charaktery.
Trochę nie wierzę. Ale to ja muszę szybko jechać na paznokcie!
I tak zaczęła się nasza podróż. Odwiedziliśmy hodowlę, która była w zaledwie godzinkę w sumie drogi od Warszawy, więc jakoś daleko nie pojechaliśmy. Specjalnie szukałem takiej w miarę blisko, żeby można było tam wyskoczyć i jeszcze wrócić na nagrywki, bo u nas jest strasznie napięty terminarz.
Dzień dobry, jesteśmy na miejscu!
Jesteśmy na miejscu, więc krótki wywiad, moja droga.
Ja już zaraz zobaczę różyczkę!
Nie, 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 nie. Chciałem bardziej zapytać o to, yy, czego oczekujesz od nowego psa? Jaki musi być nowy pies? Czy on nie może być taki sam jak Lilka, on musi trochę różnić od Lilki.
Jakie musi być? Musi, musi być papielonem.
No.
Koniec. Najlepiej jakby nie był e, czarno-biały.
Ale chyba będą, bo mi się wydaje, że, że tutaj będą wszystkie.
Ale chyba będą. Ale to w, w sumie spoko.
Chociaż mama, z tego co widziałem, jest brązowa. To to jest takie czarno-białe jak Lilka, wygląda jak Lilka najpiękniejsza na świecie.
A to będzie mama i tata?
Będzie mama i tata, no właśnie ich, ich będziemy mogli dotykać, jeszcze małych szczeniaków nie. Ale będziemy mogli je zobaczyć.
I fajnie jakby nie był zbyt dużym rozrabiaką, żeby nie gryzł kabli i takich rzeczy.
No i co? No i oczywiście jak już weszliśmy do hodowli i Julka zobaczyła psy i poznała psy i jeden pies ją polubił, właściwie wszystkie ją polubiły, no to Julka stwierdziła, że ona chce tego psa za trzy tygodnie już mieć i tyle. I nie ma dyskusji, ale na szczęście udało się jakoś ją przekonać i finalnie wzięła tego psa, no wzięliśmy go tak normalnie, jak powinno się go brać, czyli po dwóch i pół miesiącach. Hodowla oczywiście jest zarejestrowana, więc specjalnie sprawdziliśmy, dzwoniliśmy do związku w Piasecznie, żeby się dowiedzieć, czy na pewno wszystko jest legitne, więc jak najbardziej była zarejestrowana. I no i co? No i zarezerwowaliśmy psa. Następnego dnia już es em esem zarezerwowaliśmy, wpłaciliśmy kaucję, znaczy zaliczkę, no i po prostu czekaliśmy, aż piesek będzie na tyle dojrzały i dorosły, żeby można było go stamtąd zabrać. Jak oceniasz?
Bo mówiliśmy, pani powiedziała, że muszą mieć e, siedem tygodni, a teraz mają cztery.
Cztery. Ale co? Nie za trzy tygodnie już. <laughs> Nie za trzy tygodnie.
Ale ja już nie mogę bez niego wytrzymać, bo już ją pokochałam.
<laughs> Oczywiście trafił nam się, stety lub niestety, pies, który y, lubi Julię. Czy tak było?
Oba mnie lubiły. Właśnie jeszcze nie jestem zdecydowana.
Mnie, mnie też trochę lubił, ale ja go tak bardzo nie przytulałem.
Jeszcze nie jestem zdecydowana, e, która, bo były dwie. Jedna i tak starczyły uszka i była taka chudsza i miała mniej futerka.
A druga była super bardzo puchata i...
A druga była taka najpucha- chyba tą puchatą.
<laughs>
I ona mnie tu lizała.
Tutaj cię lizała. A skoro wybraliśmy już psa, to czas na coś, nad czym w sumie trochę się wcześniej zastanawialiśmy, ale nie mieliśmy finalnej koncepcji, czyli wybór imienia dla pieska. I wymyśliliśmy parę koncepcji, właściwie rozmawialiśmy dużo z, też z różnymi osobami z teamu, z Monią, z Leksiem też trochę o tym rozmawialiśmy, Karol chyba nawet też coś w tym temacie był jakoś lekko, jak byliśmy w Egipcie trochę o tym rozmawialiśmy. No i finalnie urodziło się jakieś pięć koncepcji, z czego właściwie cztery były nasze, No zresztą zaraz zobaczcie sami, jak to wyglądało. Zrobiliśmy wielkie głosowanie wśród teamowników. Zebraliśmy tych, którzy akurat byli w domu w tamtym momencie. Reszta zagłosowała już później i wyszła... Zresztą zobaczcie sami. Witam serdecznie na corocznym plebiscycie wybierania imienia psa. W sumie jest coroczny naprawdę, bo w zeszłym roku też braliśmy psa i w tym roku też bierzemy psa, a za rok będziemy brali kolejnego i za sto lat będziemy mieli sto psów.
Nieprawda, bo one y, trochę umierają czasem.
Moje nie, moje nie. Są z nami tutaj y, trzech teamowców, których udało nam się złapać. Inni mają swoje ważne rzeczy do zrobienia, więc korespondencyjnie zagłosują. Kto widział psa?
Tak, tak, ja nie, ja nigdy w życiu nie
Mona, ty chyba widziałaś.
Ja? Ja widziałem.
widziałam żadnego.
Ty tam cicho bądź, bo już i tak zwolniony jesteś. To jest ten pies.
No jest słodziutki.
Piękny. Ten pies.
Dobrze. Ten pies typu grubego.
Typu grubego.
Jakie są wasze pierwsze wrażenia? Jak ty byś Mona nazwała tego psa?
Ja zawsze po oczach potrafię rozpoznać wszystko. Ja już wszystko wiem.
Ja bym nazwał Balbina.
Ja Daisy.
Balbina. Czy jesteście gotowi na prezentację imion, które przygotowaliśmy? Ponieważ to nie jest tak, że wy wybieracie swoje jakieś atrakcyjne, bo byśmy się nigdy nie dogadali. Ale mamy przygotowane ile? Pięć?
Pięć.
I ja też je wybieram.
Dobrze, demonstruj.
Dwa są moje, dwa są Maćka i jedno jest Mony.
Ale spokojnie, nie zostaliście zdyskryminowani, zaraz zobaczycie, co ona wymyśliła, to...
Nie! Ja się nie zgadzam. Słuchajcie, wymyśliłam dwa najlepsze, najpotężniejsze imiona, w, w, serio, oryginalne. Nikt by nie miał takiego psa.
Dobrze, przechodzimy do prezentacji imion.
Mamy plusy i minusy też, żebyście wiedzieli, jak nam to pasuje. Uwaga, pierwsze imię. Bajka. Fajne, ładne, księżniczkowe imię, jak nasz piesuniek malutka.
Ja się nie zgadzam, że księżniczkowe.
Lilka i Bajka fajnie brzmi. Pasuje, bo Bajka z Atomówek też była taka słodka i spokojna. Minusik jest taki, że chcieliśmy takie bardziej ludzkie imię, jak, jak
I to jest nieprawda, warto odnotować, że to jest nieprawda, bo wcale nie chcieliśmy, tylko ty chciałaś.
A może usi- usuniesz B i będzie Ajka.
ja chciałam.
<laughs>
Albo Łajka, jak ten pies to w kosmos leciał.
Możemy też tak. Dobrze. Nela.
Ela.
Jest y, fajne, bo ludzie też tak mają na imię i tak chcieliśmy w sumie.
Nie ona chciała, to jest nieprawda.
Y, <laughs> Plus drugi jest taki, że to jest ludzkie imię, ale mało popularne. Minusik jest taki, że brzmi bardzo podobnie do Lila. Nela Lila, Nelka Lilka, Nelka
Co?
Bo la, się mogę na
Lilka.
Lila, Nela.
la, albo kan...
Więc mogą się pieski mylić. Jak będziemy wołać Nelka, to może przywieź, przybiegnąć Lilka.
Albo co gorsza, może być ktoś inny jeszcze.
I jeden minusik, bo to trochę cringe'uwa, bo Jay Dąbrowski tak nazwał swoje dziecko.
Więc nie chcielibyśmy, żeby po prostu uciekało mu dziecko z domu i...
O,
No...
Ja myślę, że
a, że dziecko będzie biegło do was, no tak.
Tak.
Nela odpada totalnie.
Gabi. Fajne ludzkie.
No.
Dosyć popularne jest Gabrysia niestety.
Co więcej, Gabrysia jedna dla niej pracuje, więc to też potęguje.
Maćkowi się nie podoba, ale, ale Julce się podoba.
I to jest plus. No dobra.
Mocno się różni od Lila, więc się nie będą mylić.
Ale czy pasuje do jej urody Gabi?
Pokończmy git. Właśnie nie, nie?
Nie.
Pasuje. Gabrysia.
Odpada moim zdaniem Gabi i Nela.
Uwaga! Klima!
<laughs> O same minusy widzę, ale dwa minusy, dwa minusy dają plus.
Ma ona wymyśliła! Tak! Zimne i jak klimatyzacja.
Ej! Mona wymyśliła, to jest plus razy kurwa pięć!
<laughs> Więc proszę mnie tutaj nie gadać. Trochę dziwne. Zgadzam się.
Jest.
Jak klimatyzacja? Również się zgadzam. Dlatego ja uważam, że Dreama... Dreama. Piszcie w komentarzach, czy Dreama to nie jest najlepsze imię dla psa. Oryginalne, nikt tak nie ma i Dreama jak Dream.
Dobrze. Dziękujemy ci, Mona. I ostatnie, Różyczka. Fajne kwiatkowe imionka, bo jest Lilia, jak Lilka i Róża, fajne białe kwiatkowe. Dawno już wymyślone, więc ja tak na nią długo mówiłam.
A może, może nie Różyczka, tylko Rose.
Ale nie pasuje, nie.
Mieszkamy w Polsce, więc po polsku imiona.
Ależ ja ją tak długo nazywałam, ale jak zobaczyłam tego pieska, to mi tak trochę nie pasuje do tego.
Ale Rose pięknie brzmi.
Ale nie.
A jak do niej zdrobnienie? Rosia? Czy co?
Dobra, nieważne.
Ru Ruzia jakaś, ale coś takiego.
Rosa. Ruzia. Tyle. Macie pięć wyborów. Bajka, Gabi, Nela, Klima.
Dreama! No.
Dobrze, no może być tam Dreama, jak sobie zapiszecie, tak sobie zapiszecie.
Leo.
Oto wasze narzędzie zbrodni, proszę, w sumie nie wiadomo dlaczego tak dużo ich jest, ale
Zastanówcie się nad tym.
Dobrze.
Zastanówcie się bardzo, bardzo, bardzo głęboko.
dobrze. I uwaga, tu macie karteczki i tak, procedura jest następująca. Piszecie, zamykacie i oddajecie, żebym nie widział jakby dopiero od was kartki.
I wkładacie do wora.
I wkładacie do tego. Yy, właśnie.
Co ty robisz? Weź te buty ze stołu.
Karteczka, dziękuję. Jeżeli...
Co jest grane?
No gdzie buty na stole, to się je.
Buty na stole? Proszę!
No.
To jest mój kanał, on może robić co sobie właśnie to.
Dzięki, Maciej!
Połóż dupę!
Pomoże ci!
To jest y, twój głos. Wam też bym dał głos, ale niestety nie mam jak wam dać tej kartki, więc może, może się uda.
Daj, daj.
Mona, nie ma drugi raz.
Rose.
Mona drugie pisze.
Mona! Mona! <laughs> Każdy ma jeden kupon. Czas na piękny moment odczytywania głosów. Uwaga. Głos pierwszy. Bajka.
Ło.
Pokaż, pokaż!
Ło.
To jest mój, to jest mój głos.
Pokaż.
A, pokaż. To jest mój głos. Głos drugi. Klima.
Jest! Oj.
Jesteśmy gotowi na trzeci głos.
Możemy zniszczyć życie temu psu.
Właśnie, bajką.
Głos trzeci. Bajka.
O, panie!
Czy będzie wielka rywalizacja między Klimą?
Emocje, emocje. Nie ukrywam, to był mój.
Głos trzeci. Sklejony. Oczywiście trzeba utrudniać życie. Gabi.
O.
Gratuluję. Jakaś martwa cisza.
To chyba czaro.
<laughs> Czekają. Głos yy, kolejny. Jest napisane Dreama, ale chyba, no możemy uznać, że to jest Klima.
Drama.
Drama.
Nie!
Klima.
W ogóle nie fajne.
No dobra, jak, jak wygra Klima, to wiesz, mogę zdecydować, czy Dreama, czy Klima, tak?
Dobra.
Głos kolejny. Zostały dwa głosy, robi się gorąco.
Oby nie bajka, oby nie bajka, oby nie bajka, oby nie bajka.
Gabi.
<laughs> Dwa, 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 jest co jest grane.
Co jest? Jest dwa za dwa?
Jakiego?
Co jest?
Decydujący głos!
I uwaga, głos...
Nie!
Nie, nie, bo spokojnie, moi drodzy.
Proszę!
I ostatni głos, uwaga.
Ale...
Bajka widzę już przecież.
Nie gadaj, nie gadaj.
Bajka!
Bajka.
Wow!
Ja w ogóle jestem niezadowolona.
Pokazujemy tak w razie, gdyby nie było budżetu na montażystów i jednak nie, nie dodali takiej listy.
Tak, ta karteczka taka.
Dobra, dziękujemy.
Do później.
Pa!
No i finalnie wygrało imię Bajka, <laughs> jak pewnie się y, domyślacie. Co ciekawe, Julka w ogóle, jak jechaliśmy do hodowli, to jeszcze mówiła na nią Różyczka. Więc to jest śmieszne, że w sumie nie, do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, jak ona się będzie nazywać i wiemy właściwie dopiero teraz. E, ale zanim w ogóle ją wzięliśmy do siebie, to upewnialiśmy się, czy na pewno to jest dobry pomysł, żeby mieć dwie suczki w domu, czy one się polubią. I, i pytaliśmy się hodowcy i, i czytaliśmy dużo na internecie, jak to zrobić dobrze, żeby one się dobrze dogadały. No i, i tak znając Lilkę, to w sumie nie było z tym większego problemu, bo Lilka jest bardzo towarzyskim pieskiem, trochę strachliwym, ale ogólnie dosyć towarzyskim. Ale jak nam poszło, to już zobaczycie w kolejnym odcinku, w którym odbierzemy pieska i zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Teraz szybki spoiler! Bajeczka i uciekamy!